Ej, a znacie literkową książkę? To powiem Wam teraz, dobra wiadomość, jest też cyferkowa książka z wydawnictwa Nasza Księgarnia. To jest patronat Aktywne Czytanie i jest tu mnóstwo, mnóstwo propozycji aktywizujących. Nie wiem, czy kojarzycie te książki, ta seria to są książki, w których znajdują się ilustracje zupełnie, ale to zupełnie wyjątkowe, bo to są rzeczy, takie prawdziwe elementy tworzące ilustracje, które zostały zrobione na szydełku. I mamy tutaj piłki i cyferki oczywiście, i zabawki, i mnóstwo, mnóstwo niespodzianek w tej książce. Śmiało można powiedzieć, że jest to książka aktywizująca. I czasami w grupie Aktywne Czytanie albo na Instagramie Aktywne Czytanie ktoś mnie pytał, jak pokazywałam te książki, czy to jest z elementami sensorycznymi, bo tak to wygląda, że aż chciałoby się dotknąć. I tutaj nie ma elementów sensorycznych, ale wiem, skąd te pytania, bo faktycznie jak się patrzy na te cyferki, czy na te tutaj, później będzie ich tutaj więcej, różne elementy, to aż by się to chciało wziąć do ręki, bo to jest takie, no to są zdjęcia prawdziwych przedmiotów. Ale to, że chce się aż dotykać tych obrazków, to jest w sumie bardzo fajne i my tutaj mamy mnóstwo zachęcających poleceń do tego, żeby dziecko palcem przejechało i zaznaczyło przy jedynce, dwójce, trójce, czyli kojarzenie, takie ruch kojarzymy z wyglądem i zapamiętujemy, jak się potem w przyszłości taką cyferkę pisze, jak się to wymawia, jak się ogląda, także zabawa w ruchu to jest to, co jest podstawą, jeśli chodzi o nauczanie z małymi dziećmi. I oczywiście, tak jak tytuł wskazuje, my tutaj uczymy się cyferek, ale nie tylko. I na każdej stronie, podobnie jak było w literkowej książce, na każdej stronie mamy motyw przewodni, czyli cyferkę i wiadomo, że od zera, no właśnie od zera, a zaczęłam od jedynki, do 10, ale tam na końcu też pojawią się i takie liczby dwucyfrowe. I na tym regale, wcześniej był pusty, pojawiają się różne elementy. Są to zabawki, bo to jest taki regał w pokoiku dziecka i zgodnie z tym, co mamy tutaj napisane, czyli 1, 2, 3, 4, będą się tutaj na regale pojawiały nowe rzeczy. Bo nie wiem, czy kojarzycie taką bardzo, bardzo pomocną w ćwiczeniu koncentracji zabawę, żeby właśnie dziecko na przykład zapamiętywało, ile jest rzeczy na regale pustym, potem my coś dokładamy albo potem zabieramy i potem dziecko się zastanawia, co zniknęło, co nie. Mnóstwo takich zabaw przeprowadza się w przedszkolu i o ile <laughs> no, łatwo jest przy jedynce, no to już na przykład przy 8, 9 czy 10 elementach na regale wcale nie będzie tak łatwo. I przechodzimy do cyfry 2 i spójrzcie, tutaj znowu mamy zachętę do tego, żeby przejechać paluszkiem i pojawiają się nowe elementy. I tutaj też te podpowiedzi zachęcające dzieci do najróżniejszych aktywności są napisane takim pismem szkolnym. Wiecie, tak jakby to dziecko napisało, a bo w ogóle to jest cała rodzinka i my jesteśmy w domu tej rodzinki. Chłopiec ma na imię Franek, to są jego rodzice i Na końcu też pojawi się młodsze rodzeństwo. No, nie wiem, czy miałam Wam to wygadywać. No i właśnie chcę Wam powiedzieć, że pomiędzy tymi cyferkami, gdzie są jakieś zadania do policzenia, na spostrzegawczość właśnie, my też sobie tutaj do jego domu zaglądamy, do tego Franka, zaraz Wam pokażę. Zresztą nie tylko do domu, bo zobaczcie, tutaj Franek z rodziną są na plaży i za każdym razem na tych właśnie takich większych ilustracjach, które nadal są przygotowane normalnie tymi włóczkowymi zdjęciami, są też takie świetne rymowanki i te rymowanki nam podpowiadają różne aktywności do zrobienia, do zauważenia na tym obrazku. I tutaj mamy na przykład 5 domów stoi przy mej ulicy, Maja te domy ze mną dziś liczy, czyli już wiemy, że Maja jest koleżanką. Liczymy ptaki, drzewa, motyle i kwiatów wkoło więcej co chwilę. Czy policzysz z Frankiem i Mają to, co pojawia się tutaj 5 i 6 razy? I właśnie te zadania za każdym razem są trochę inne, bo zahaczamy też o kolory, zahaczamy też o pory roku, także to nie jest tylko, że o, policz tutaj filiżanki albo klocki, albo książki na regale. A przy tej szóstce też jest bardzo fajne pytanie na skojarzenie, co Ci ona przypomina. Zobaczcie, jest też nawet ilustracja świąteczna i tutaj mamy bombki do policzenia i tak przechodzimy przez cały rok tak naprawdę, bo wcześniej była ta plaża, czyli było lato, teraz się zrobiło zimniej. I właśnie to, co Wam wspomniałam na początku, że mama spodziewa się dziecka, więc my nie bez powodu też tutaj tak trochę odliczamy czas, no bo właśnie doczekaliśmy się pewnego momentu, w którym, o, zobaczcie, tutaj Franek z tatą siedzą i czekają, mama jest w szpitalu z nową siostrzyczką, to jest Hania i na końcu już Hania jest tutaj ze wszystkimi. A chcę Wam pokazać jeszcze jedną fajną stronę, szacuneczek dla autorki za to, że o, tutaj przez mikroskop tata bakterie ogląda, mama bada gwiazdy, w teleskop spogląda. Nie wszystko dziś jednak możemy policzyć, choćby całe lata na liczydle ćwiczyć. Bardzo świetna rymowanka, bo faktycznie nie wszystko da się policzyć, ale też podoba mi się i to właśnie tutaj na to zwróciłam uwagę, że tato przy mikroskopie, a mama teleskop, a nie na przykład mama w kuchni, czy mama no w kuchni, zatrzymam się <laughs> tutaj na tym. Więc to jest też bardzo fajny przekaz. No i co? I bawimy się, po prostu bawimy się tą książką. Mam nadzieję, że takie aktywizujące pomysły na to, żeby się uczyć i liczyć, i pór roku, i kolorów, i najróżniejszych porównań, i na spostrzegawczość, że się tutaj Wasze dzieci wciągną i będziecie się dobrze bawić przy aktywnym czytaniu.